Zanim zaczniemy, chcę skierować specjalne zaproszenie do Was, którzy szukacie inspiracji i siły. Subskrybujcie kanał Ścieżki Modlitwy. To tam wspólnie przeżywamy chwilę wiary i dzielenia się, gdzie można znaleźć modlitwy, przesłania nadziei i przestrzeń do wzmocnienia swojej duchowości. Jeśli więc chcesz zbliżyć się do Boga i poczuć gościnność wspólnoty, która modli się razem, naciśnij przycisk rejestracji i bądź częścią tej podróży. Nadszedł listopad, a wraz z nim ten wyjątkowy moment, w którym czujemy, że rok dobiega końca. Jest to czas refleksji, wdzięczności, a dla wielu z nas czas odnowienia nadziei. Być może doświadczyłeś niespodziewanych wyzwań, może walczyłeś o rzeczy, które jeszcze nie nadeszły. Ale w tym miesiącu możemy zjednoczyć się i wznieść nasze serca, ponieważ Maryja, nasza ukochana matka i orędowniczka, jest tutaj z nami, gotowa przyjąć z miłością każdą modlitwę. Maryja, która była zawsze u boku Jezusa, wie, jak to jest przechodzić próby. I tak jak była u Jego boku, jest także u naszego boku. Za każdym razem, gdy wznosimy do niej nasze modlitwy, otrzymujemy pocieszenie w postaci jej pełnej miłości obecności. Maryja okrywa nas swoim płaszczem ochrony, wspiera w chwilach słabości i napełnia wiarą orzeźwiającą duszę. Listopad jest dla nas okazją do pozostawienia ciężaru naszych zmagań w rękach Matki Bożej, która z mocą wstawia się za nami. Ona, która zna nasz ból, naszą udrękę, a także nasze najskrytsze marzenia, pomaga nam iść z nadzieją, znaleźć siłę, o której być może nawet myśleliśmy, że jej nie mamy. Wyobraźcie sobie w tej chwili dialog z Marią. Porozmawiaj z nią z otwartym sercem, powiedz jej o swoich obawach i pragnieniach. Ona nie jest tylko odległą postacią, Maryja jest tą matką, która słucha, która przyjmuje każde nasze słowo, która napełnia nas niewytłumaczalnym pokojem, nawet gdy wszystko wokół nas wydaje się niepewne. Ona nas rozumie, a jej obecność jest jak ciepły uścisk, który pociesza i odnawia naszą wiarę. Listopad jest zatem czasem przygotowań, umocnienia się w modlitwie i wołania o cuda, na które wciąż mamy nadzieję. Może to nowy początek, może uzdrowienie, a może nowy kierunek w naszym życiu. Cokolwiek to jest, Maryja idzie z nami, zawsze gotowa wstawiać się za naszymi prośbami z miłością, jaką może mieć tylko matka. Idźmy razem, ramię w ramię, z odnowioną wiarą, ufając całym sercem wstawiennictwu Maryi. Niech nas prowadzi i oświetla naszą drogę, dziś i zawsze.
Znaczenie wołania do Maryi w listopadzie. Na przestrzeni wieków Maryja, nasza niebieska Matka, była obecna w pełen miłości i głęboki sposób, poruszając życie, napełniając serca nadzieją i czyniąc cuda. Od czasu do czasu, w różnych zakątkach świata, objawia się w niezwykły sposób, zawsze niosąc przesłanie pocieszenia i pokoju, jak matka, która nie opuszcza swoich dzieci i jest zawsze przy nas, szczególnie w najtrudniejszych chwilach. Czasy. A teraz, w listopadzie, mamy szansę jeszcze bardziej się do niej zbliżyć, otworzyć nasze serca, o naszą wiarę i przekazać jej nasze najgłębsze prośby. Ile razy czuliśmy się bezradni, stawiając czoła bólom, które wydają się nie mieć rozwiązania, dolegliwościom ściskającym klatkę piersiową. I właśnie w tych chwilach obecność Maryi jaśnieje jeszcze jaśniej. Swoją matczyną miłością i potężnym wstawiennictwem ona nas angażuje, wysłuchuje i zanosi nasze modlitwy do tronu Bożego. Nie poddaje się i niczym matka pełna mądrości rozumie nasze wyzwania i słabości. Maria widzi to, czego czasami nie jesteśmy w stanie wyrazić nawet słowami. Zna nasze zmagania, nasze marzenia, a nawet łzy, które ukrywamy. A każda modlitwa, którą do niej zanosimy, jest przyjmowana z uczuciem, jakie może ofiarować tylko matka. Wyobraźcie sobie listopad, intymną chwilę modlitwy z Maryją. Wyobraź sobie siebie tam, rozmawiającego z nią jak przyjaciółka matki, dzielącego się wszystkim, co kryje się w twoim sercu zmartwieniami, wątpliwościami, nadziejami, a nawet najgłębszym bólem, który ukrywasz. Maryja nie tylko nas słucha, ona wita. I w swojej nieskończonej dobroci kieruje do Boga każde nasze słowo, prosząc za nas, za nasze rodziny, za tych, których kochamy. Ona niestrudzenie wstawia się za mostem, który przybliża nas do boskości. Listopad to czas odnowy i nadziei. Jest to miesiąc, w którym możemy zostawić nasze marzenia, pragnienia, a nawet prośby o cuda, których w naszym odczuciu nie jesteśmy w stanie dokonać sami u stóp Maryi. Nadszedł czas, aby złożyć w jej ręce nasze radości i bóle, wiedząc, że ona rozumie i że będzie z nami walczyć, wstawiając się za każdym szczegółem naszego życia. Ona jest naszym przewodnikiem, naszym obrońcą i jest zawsze przy nas, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Być może potrzebujesz uzdrowienia, nowego startu, transformacji w jakimś obszarze swojego życia. Być może jest coś, o co modliłeś się od dawna, a co jeszcze nie spełniło się. I już w tym listopadzie z sercem pełnym wiary możemy prosić o wstawiennictwo Maryi, wierząc, że nie ma rzeczy niemożliwych, gdy mamy jej obecność przy sobie.
Jest znana jako ta, która dokonuje niemożliwego, która ucisza burzę, przywraca i przemienia życie. Przyjmij ten miesiąc z odnowioną nadzieją, jak ktoś, kto otwiera okna, aby wpuścić słońce po długim okresie ciemności. Listopad to czas, który zachęca nas do spojrzenia w głąb siebie, do ponownego połączenia się z wiarą, do wzięcia głębokiego oddechu i zaufania. Każda prośba, każde marzenie zapisane w sercu, każda łza wylana w milczeniu może zostać przekazana Maryi, naszej kochającej i gościnnej Matce. Wyobraź sobie, że ofiarowujesz jej swoje najintymniejsze pragnienia, modlitwy, które być może nie zostały jeszcze wysłuchane, ale które niesiesz z tak wielkim oddaniem. Daj jej to i poczuj spokój otaczający twoje serce, jak czuły i ochronny uścisk. Maria nie tylko nas słucha, ale idzie obok nas, prowadząc nas za rękę i pokazując, że nawet w trudnościach jest światło, które nigdy nie gaśnie. I to światło wzywa nas do ufności, do kontynuowania, do nadziei. W swój płaszcz otula nasze lęki, nasze niepokoje i dodaje nam odwagi, aby iść do przodu, wierząc, że we właściwym czasie wszystko się ułoży. W listopadzie jesteśmy zaproszeni do chodzenia w świetle, do ponownego odkrycia piękna wiary i do całkowitej odnowy. A mając Maryję jako naszą przewodniczkę, możemy być pewni, że nasze ścieżki będą błogosławione. Ona zna nasze zmagania, nasz ból i ze swoim nieskończonym współczuciem oferuje swoje kolana, swoje pocieszenie i swoją siłę. I tak, składając nasze prośby w Jego ręce, nie tylko zyskujemy pewność Jego wstawiennictwa, ale także pogodę ducha pozwalającą z ufnością czekać. W tym miesiącu poczuj moc prawdziwego poddania się. Pozwól sobie odpuścić to, co cię przytłacza, zrób miejsce na nowe i uwierz, że dzieją się cuda. Niech ten listopad będzie czymś więcej niż czasem oczekiwania, ale okresem transformacji, pokoju i odnowionej miłości. Niech Maryja swoją słodyczą i mądrością dotknie każdej dziedziny naszego życia, oświetlając nasze kroki i otwierając drzwi, których nawet nie pomyślimy o przekroczeniu. A kiedy wydarzą się cuda, ponieważ prędzej czy później nadejdą, Maryja będzie tam, u naszego boku, aby to uczcić. Będzie tam uśmiechnięta jak matka, która widzi, że jej syn odnosi sukcesy i spełnia swoje marzenia. Obyśmy zatem w tym miesiącu kroczyli z wiarą, ufając, że Maryja będzie nas chronić, błogosławić i wstawiać się za nami zawsze, w każdej chwili, w każdym wyzwaniu i każdym zwycięstwie.
Niech listopad przyniesie nam pokój, nadzieję i miłość i niech to wszystko urzeczywistni się pod płaszczem Maryi. Potężna modlitwa do Maryi o cuda w listopadzie. Droga Matko Mary Jo, Pani wszelkich łask, przychodzę do Ciebie z otwartym i pokornym sercem, szukając u Ciebie schronienia, jakie może zaoferować tylko kochająca matka. Tobie zawierzam moje życie, moje nadzieje i każdego z moich bliskich. Wiem, że pod Twoim płaszczem ochronnym niczego mi nie zabraknie, bo Ty jesteś matką, która nigdy nie opuszcza, która rozumie nasz ból i przyjmuje nas w każdej chwili udręki. Daj mi, Matko Święta, siłę niezachwianej wiary, abym kierowała się miłością, wspierana Twoją obecnością i chroniona Twoim świętym płaszczem. W każdej sytuacji niepewności, z której oczy nie widzą wyjścia, a serce jest wyczerpane, wstawiaj się za mną. Spraw, abym odnalazł drogę poprzez Twoje światło, abym odnowił się w Twojej miłości i aby moje zaufanie do Ciebie nigdy się nie zachwiało. Mary Jo, zanieś moją modlitwę do Ojca Niebieskiego. Wiem, że w Tobie znajduję wiernego orędownika, który woła za nami i niesie nasze modlitwy z nieskończoną miłością. Niech Ojciec w swoim miłosierdziu wysłucha mojej prośby i odpowie na moje błaganie. Niech obdarzy mnie cudem, za którym tak tęsknię, i niech moje serce napełni się pokojem, jaki może zapewnić tylko Twoja miłość. Proszę Cię, droga Matko, abym każdego dnia listopada czuła Twoją obecność w każdym szczególe, w każdym wyzwaniu i w każdej radości. Niech Twoja obecność przemieni chwilę udręki w okazję do wzrostu w wierze. Niech bóle mojego serca znajdą u Ciebie ukojenie i niech dzięki Twojej miłości będę mogła widzieć cuda, jakich Bóg dokonuje w moim życiu. O Mary Jo, Pani łask, prowadź mnie swoją miękką, ale pewną dłonią. Oby nigdy nie zgubiła się w cieniu strachu, abym nie zniechęciła się w obliczu prób i aby nadzieja pozostała żywa w mojej piersi. I abym na koniec każdego dnia mógł Ci podziękować za każde błogosławieństwo, każdy mały i duży cud, jakiego mi udzielasz. Wspieraj mnie, Matko, na każdym kroku, który stawiam na tej drodze życia. Opiekuj się mną i wszystkimi, których kocham, których powierzam Twojemu matczynemu sercu, prosząc, aby byli zawsze chronieni Twoim płaszczem. Spraw, abym dzień po dniu umiał rozpoznawać łaski, które otrzymuję, nawet w chwilach, gdy wyzwania przesłaniają mi wzrok. Obdarz mnie wdzięcznym sercem, zdolnym widzieć Twoją rękę w każdym szczególe mojego życia i znajdować piękno i nadzieję w każdej sytuacji.
Niech moja dusza zawsze będzie pełna pokoju, pokoju, który płynie ze świadomości, że jesteś przy mnie, że prowadzisz mnie z miłością i nigdy mnie nie opuszczasz. Spraw, kochana Matko, abym odnalazła w Tobie siłę, której tak bardzo potrzebuję, abym potrafiła podnieść się nawet z trudności, wiedząc, że mnie wspierasz. Niech Twoja obecność będzie moją ucieczką w burzliwe dni, ukojeniem w chwilach bólu i abym zawsze mogła polegać na pewności Twojej miłości. O Mary Jo, niech każdy świt odnawia moje zaufanie do Ciebie, niech moja wiara będzie umacniana Twoim wstawiennictwem i abym nigdy nie zboczył ze ścieżek światła, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne. Naucz mnie być silnym, ale i pokornym, mieć odwagę, ale nie tracić współczucia, szukać sprawiedliwości, ale nigdy nie porzucać życzliwości. Niech za Twoim przykładem nauczę się kochać bez miary i hojnie przebaczać, żyć w łagodności i praktykować miłość. W Twoich ramionach jako matki znajduję pocieszenie, które uspokaja burzę w moim sercu. Niech nigdy nie zapomnę, że w Tobie mam niezawodne wsparcie, wieczną miłość i obecność, która nigdy mnie nie zawiedzie. Obym w chwilach niepewności słuchał Twojego miękkiego i pocieszającego głosu, który mówi mi, żebym zaufał. A w dni radości razem z Tobą wysławiam, dziękując za wszelkie błogosławieństwa, jakich udziela Bóg. Pozostań ze mną, droga mamo, a ja poczuję Twoją obecność w każdej decyzji, na każdym kroku i w każdej modlitwie. Chroń moją rodzinę, błogosław tych, których kocham i prowadź nas wszystkich ścieżkami pokoju i dobroci. Niech Twoje wstawiennictwo będzie pomostem przybliżającym mnie do serca Bożego, a w Twojej miłości znajdę siłę do pokonania wszelkich przeciwności losu. Amen. Codziennie żyć pod opieką Maryi. Siła tej modlitwy wzrasta za każdym razem, gdy ją powtarzamy z wiarą i oddaniem, oddając Maryi każdą troskę, każdą wątpliwość i każde marzenie. Niech ten listopad będzie czymś więcej niż zwykłym miesiącem, niech będzie czasem głębokiej odnowy, w którym Boża łaska i miłość swobodnie przepływają w naszym życiu, za wstawiennictwem Matki Najświętszej. Kiedy poświęcamy nasze dni opiece i opiece Maryi, otwieramy drogę do cudów, do lżejszych ciężarów i do odrodzenia się nadziei w naszych sercach. Proście szczerze, trwajcie w wierze i podtrzymujcie ufność, że Maryja, jako kochająca matka, zawsze słyszy i odpowiada na wołanie swoich dzieci. Nie szczędzi wysiłków, aby nas chronić, nie waha się wstawiać się u Ojca za każdą prośbę, każdą łzę i każde pragnienie naszej duszy.
Potężna modlitwa do Maryi o cuda w listopadzie. Droga Matko Mary Jo, Pani wszelkich łask, przychodzę do Ciebie z otwartym i pokornym sercem, szukając u Ciebie schronienia, jakie może zaoferować
Jest to miłość, która angażuje, obecność, która nas prowadzi i siła, która popycha nas do przodu.
Niech w listopadzie każdy nasz dzień będzie oświetlony matczyną obecnością Maryi, przynoszącej błogosławieństwa i cuda w naszym życiu i wszystkim, których kochamy.
Kochająca Matka. Tobie zawierzam moje życie, moje nadzieje i każdego z moich bliskich. Wiem, że pod Twoim płaszczem ochronnym niczego mi nie zabraknie, bo Ty jesteś matką, która nigdy nie opuszcza, która rozumie nasz ból i przyjmuje nas w każdej chwili udręki.
Obyśmy poczuli pokój, który płynie ze świadomości, że nie jesteśmy sami, że jest Matka, która nad nami czuwa, która nam towarzyszy i która trzyma nas za rękę nawet w najtrudniejszych chwilach.
Daj mi, Matko Święta, siłę niezachwianej wiary, abym kierowała się miłością, wspierana Twoją obecnością i chroniona Twoim świętym płaszczem.
Zaufaj, oddaj się z otwartym sercem i pozwól sobie na każdym kroku odczuć siłę wstawiennictwa Maryi.
W każdej sytuacji niepewności, w której oczy nie widzą wyjścia, a serce jest wyczerpane, wstawiaj się za mną.
Niech poprowadzi Twoją drogę, niech zaprowadzi Twoje modlitwy do serca Boga i niech każda modlitwa stanie się łańcuchem wiary i ochrony w Twoim życiu.
Spraw, abym odnalazł drogę poprzez Twoje światło, abym odnowił się w Twojej miłości i aby moje zaufanie do Ciebie nigdy się nie zachwiało.
A kiedy zaczną się pojawiać błogosławieństwa, kiedy dzieją się cuda, niech Wasze serce przepełni się wdzięcznością, bo każde zwycięstwo będzie także świętem z tym, który nas nigdy nie opuszcza.
Mary Jo, zanieś moją modlitwę do Ojca Niebieskiego. Wiem, że w Tobie znajduję wiernego orędownika, który woła za nami i niesie nasze modlitwy z niesamowitą miłością.
Niech listopad będzie wyjątkowym miesiącem, czasem prawdziwej przemiany i odnowy naszej wiary, gdzie każdy dzień przynosi nam nową okazję do połączenia się z istotą Bożej miłości.
Niech Ojciec w swoim miłosierdziu wysłucha mojej prośby i odpowie na moje błaganie. Niech obdarzy mnie cudem, za którym tak tęsknię, i niech moje serce napełni się pokojem, jaki może zapewnić tylko Twoja miłość.
Niech nasza nadzieja zostanie przywrócona i umocniona, zwłaszcza w chwilach próby, abyśmy głęboko odczuli łaskę Bożą działającą w każdym szczególe naszego życia.
Proszę Cię, droga Matko, abym każdego dnia listopada czuła Twoją obecność w każdym szczególe, w każdym wyzwaniu i w każdej radości.
Obyśmy kroczyli z pewnością, że nawet wtedy, gdy nie widzimy ścieżki, istnieje światło, które nas prowadzi i chroni, a tym światłem jest niezrównana miłość Maryi.
Niech Twoja obecność przemieni chwilę udręki w okazję do wzrostu w wierze.
Maryja, ze swoją słodką obecnością i niezachwianą siłą, jest naszą przewodniczką i opiekunką, naszą matką, która niestrudzenie modli się za nami.
Niech bóle mojego serca znajdą u Ciebie ukojenie i niech dzięki Twojej miłości będę mogła widzieć cuda, jakich Bóg dokonuje w moim życiu. O Mary Jo, Pani łask, prowadź mnie swoją miękką, ale pewną dłonią.
Niech Twoja boska obecność będzie jak płaszcz, który nas otacza, ogrzewając nas w niepewności i dodając odwagi do dalszego rozwoju.
Oby nigdy nie zgubiła się w cieniu strachu, abym nie zniechęciła się w obliczu prób i aby nadzieja pozostała żywa w mojej piersi.
Na każdym kroku, który podejmujemy w tym miesiącu, czujemy Wasze wsparcie, jak matka, która trzyma dziecko za rękę i bezpiecznie je prowadzi.
I abym na koniec każdego dnia mógł Ci podziękować za każde błogosławieństwo, każdy mały i duży cud, jakiego mi udzielasz.
Niech Twoje wstawiennictwo błogosławi nas, otwierając oczy na cuda, jakich Bóg dokonuje każdego dnia w naszym życiu.
Wspieraj mnie, Matko, na każdym kroku, który stawiam na tej drodze życia.
Niech nasze listopadowe dni będą pełne chwil spokoju, podczas których będziemy mogli poczuć obecność Maryi u naszego boku, która nas chroni, prowadzi i wzmacnia.
Opiekuj się mną i wszystkimi, których kocham, których powierzam Twojemu matczynemu sercu, prosząc, aby byli zawsze chronieni Twoim płaszczem. Spraw, abym dzień po dniu umiał rozpoznawać łaski, które otrzymuję, nawet w chwilach, gdy wyzwania przesłaniają mi wzrok.
Niech każde wyzwanie, przed którym stoimy, będzie także szansą na rozwój, szansą na jeszcze większe zbliżenie się do Boga, ufając, że za wstawiennictwem Maryi jesteśmy w stanie pokonać każdą przeszkodę.
Obdarz mnie wdzięcznym sercem, zdolnym widzieć Twoją rękę w każdym szczególe mojego życia i znajdować piękno i nadzieję w każdej sytuacji.
Obyśmy mieli pogodę ducha, aby przekazać jej nasze troski, mając pewność, że jej wstawiennictwo jest potężne, a jej miłość nieomylna.
Niech moja dusza zawsze będzie pełna pokoju, pokoju, który płynie ze świadomości, że jesteś przy mnie, że prowadzisz mnie z miłością i nigdy mnie nie opuszczasz.
I żebyśmy pod koniec tego miesiąca mogli spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak bardzo dorośliśmy, jak bardzo zostaliśmy pobłogosławieni i jak bardzo Maryja była obecna w każdej chwili, nawet tej, w której czujemy się najbardziej samotni.
Spraw, kochana Matko, abym odnalazła w Tobie siłę, której tak bardzo potrzebuję, abym potrafiła podnieść się nawet z trudności, wiedząc, że mnie wspierasz.
Niech listopad przyniesie nam cuda, małe i duże, które rozgrzewają naszą duszę i karmią naszą wiarę.
Niech Twoja obecność będzie moją ucieczką w burzliwe dni, ukojeniem w chwilach bólu i abym zawsze mogła polegać na pewności Twojej miłości.
Niech każdy dzień będzie nową szansą na bycie wdzięcznym, rozpoznanie błogosławieństw i dzielenie się miłością, którą otrzymujemy od Maryi.
O Mary Jo, niech każdy świt odnawia moje zaufanie do Ciebie. Niech moja wiara Będzie umacniana Twoim wstawiennictwem i abym nigdy nie zboczył ze ścieżek światła, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne.
I niech nasza odnowiona wiara będzie latarnią oświetlającą naszą drogę i umacniającą nas, abyśmy mogli stawić czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i pewnością, że z Maryją u naszego boku nie ma nic niemożliwego.
Naucz mnie być silnym, ale i pokornym, mieć odwagę, ale nie tracić współczucia, szukać sprawiedliwości, ale nigdy nie porzucać życzliwości.
Na koniec tego filmu chcę, abyś poczuł się naprawdę mile widziany przez obecność i opiekę Maryi w swoim życiu.
Niech za Twoim przykładem nauczę się kochać bez miary i hojnie przebaczać, żyć w łagodności i praktykować miłość.
Przez cały listopad pamiętajcie, że nie jesteście sami w swoich codziennych bitwach i wyzwaniach.
W Twoich ramionach jako matki znajduję pocieszenie, które uspokaja burzę w moim sercu.
Maryja, nasza kochająca i wstawiennicza Matka, idzie z nami, wyciąga nad nami ręce i przyjmuje każdą prośbę, każde błaganie do Bożego Serca.
Niech nigdy nie zapomnę, że w Tobie mam niezawodne wsparcie, wieczną miłość i obecność, która nigdy mnie nie zawiedzie.
Listopad to czas odnowy, spojrzenia wstecz na miniony rok i wzmocnienia się na to, co nadejdzie.
Obym w chwilach niepewności słuchał Twojego miękkiego i pocieszającego głosu, który mówi mi, żebym zaufał.
Jest to czas, kiedy potrzebujemy tej matczynej i potężnej obecności, która nas prowadzi, chroni, a przede wszystkim wstawia się za każdym z naszych marzeń i potrzeb.
A w dni radości razem z Tobą osłaniam, dziękując za wszelkie błogosławieństwa, jakich udziela Bóg. Pozostań ze mną, droga mamo, a ja poczuję Twoją obecność w każdej decyzji, na każdym kroku i w każdej modlitwie.
Modlitwa do Maryi włącza nas w Boże objęcie, przybliżając nas do pokoju, nadziei i wiary. W każdej trudności, w każdej niepewności Maryja jest ucieczką, gdzie możemy odpocząć, znaleźć pocieszenie i odnowioną siłę do dalszego działania.
Chroń moją rodzinę, błogosław tych, których kocham i prowadź nas wszystkich ścieżkami pokoju i dobroci. Niech Twoje wstawiennictwo będzie pomostem przybliżającym mnie do serca Bożego, a w Twojej miłości znajdę siłę do pokonania wszelkich przeciwności losu.
Niech ta modlitwa o cuda, którą dzisiaj odmawialiśmy, stanie się w tym miesiącu filarem waszej wiary. Niech Maryja oświeci każdą dziedzinę Twojego życia, czy to w domu, w pracy, w związkach czy w Twoim zdrowiu.
Amen. Codziennie żyć pod opieką Maryi. Siła tej modlitwy wzrasta za każdym razem, gdy ją powtarzamy z wiarą i oddaniem, oddając Maryi każdą troskę, każdą wątpliwość i każde marzenie.
Siła, która od niej płynie, jest jak balsam kojący naszą duszę, światło rozpraszające wszelkie ciemności i obecność, która nigdy nas nie opuszcza.
Niech ten listopad będzie czymś więcej niż zwykłym miesiącem, niech będzie czasem głębokiej odnowy, w którym Boża łaska i miłość swobodnie przepływają w naszym życiu, za wstawiennictwem Matki Najświętszej.
W Maryi znajdujemy miłość, która przewyższa trudności świata, miłość, która przyjmuje, słucha i działa w naszym imieniu, zawsze kierując nas do Ojca.
Kiedy poświęcamy nasze dni opiece i opiece Maryi, otwieramy drogę do cudów, do lżejszych ciężarów i do odrodzenia się nadziei w naszych sercach.
Teraz weź to zaufanie do serca i uczyń tę modlitwę nawykiem, codzienną rozmową z Matką Bożą. I obyście doświadczyli cudów, dużych i małych, które napełnią wasz listopad łaską, miłością i boską ochroną.
Proście szczerze, trwajcie w wierze i podtrzymujcie ufność, że Maryja, jako kochająca matka, zawsze słyszy i odpowiada na wołanie swoich dzieci.
Jeśli w całym tym filmie odczułeś pokój i miłość Maryi, podziel się tą wiadomością z kimś, kto również może jej potrzebować i nie zapomnij zasubskrybować kanału Caminhos de Pracao, gdzie razem kontynuujemy tę podróż wiary i duchowości.
Nie szczędzi wysiłków, aby nas chronić, nie waha się wstawiać się u Ojca za każdą prośbę, każdą łzę i każde pragnienie naszych dusz. Jest to miłość, która angażuje, obecność, która nas prowadzi i siła, która popycha nas do przodu.
Niech Maryja wam ogromnie błogosławi, a listopad będzie miesiącem pełnym cudów i osiągnięć.
Niech w listopadzie każdy nasz dzień będzie oświecony matczyną obecnością Maryi, przynoszącą błogosławieństwa i cuda w naszym życiu i wszystkim, których kochamy.
Niech Twoje serce napełni się pokojem i nadzieją, wiedząc, że Maryja, nasza kochająca Matka, jest przy Tobie na każdym kroku tej podróży.
Obyśmy poczuli pokój, który płynie ze świadomości, że nie jesteśmy sami, że jest Matka, która nad nami czuwa, która nam towarzyszy i która trzyma nas za rękę nawet w najtrudniejszych chwilach.
Niech wszystkie Wasze modlitwy, te wypowiadane na głos i te ciche, zostaną przez nią przyjęte i zaniesione do Boga z całą gorliwością i troską, jaką posiada tylko Ona. Wyobraź sobie, że Maryja rozpościera swój płaszcz nad Tobą i Twoją rodziną, chroniąc Twoje ścieżki, uspokajając Twoje serce i odnawiając Twoje siły.
Zaufaj, oddaj się z otwartym sercem i pozwól sobie na każdym kroku odczuć siłę wstawiennictwa Maryi. Niech poprowadzi Twoją drogę, niech zaprowadzi Twoje modlitwy do serca Boga i niech każda modlitwa stanie się łańcuchem wiary i ochrony w Twoim życiu.
Niech przez cały listopad każde napotkane wyzwanie będzie stawiane w obliczu pewności, że masz u swego boku Matkę w niebie, gotową wstawiać się za Tobą, otwierać drzwi i błogosławić Twoje dni tym, co najlepsze.
A kiedy zaczną się pojawiać błogosławieństwa, kiedy dzieją się cuda, niech Wasze serce przepełni się wdzięcznością, Bo każde zwycięstwo będzie także świętem z tym, który nas nigdy nie opuszcza.
Niech ten miesiąc przyniesie nie tylko cuda, których się spodziewasz, ale i takie, których nawet nie możesz sobie wyobrazić, a których Maryja w swojej nieskończonej mądrości i dobroci wie, że potrzebujesz.
Niech listopad będzie wyjątkowym miesiącem, czasem prawdziwej przemiany i odnowy naszej wiary, gdzie każdy dzień przynosi nam nową okazję do połączenia się z istotą Bożej miłości.
Niech każda modlitwa będzie jak zasiane ziarno, a pod koniec listopada zobaczysz owoce tej wiary w postaci błogosławieństw, osiągnięć i radości.
Niech nasza nadzieja zostanie przywrócona i umocniona, zwłaszcza w chwilach próby, abyśmy głęboko odczuli łaskę Bożą działającą w każdym szczególe naszego życia.
I pamiętajcie, w każdej chwili słabości szukajcie siły w Maryi. Kiedy wszystko wydaje się zbyt trudne, kiedy czujesz, że potrzebujesz wsparcia, zrób sobie przerwę, zamknij oczy i poczuj jej obecność przy sobie, witającą cię i dodającą otuchy tą matczyną miłością, która nie gaśnie.
Obyśmy kroczyli z pewnością, że nawet wtedy, gdy nie widzimy ścieżki, istnieje światło, które nas prowadzi i chroni, a tym światłem jest niezrównana miłość Maryi. Maryja, ze swoją słodką obecnością i niezachwianą siłą, jest naszą przewodniczką i opiekunką, naszą matką, która niestrudzenie modli się za nami.
Ona jest z tobą, zawsze. W chwilach radości świętuje u twojego boku, w chwilach bólu wspiera cię, a w dni zwątpienia ona kieruje twoimi krokami światłem i mądrością.
Niech Twoja boska obecność będzie jak płaszcz, który nas otacza, ogrzewając nas w niepewności i dodając odwagi do dalszego rozwoju.
Niech ta pewność napełni was spokojem i ufnością i niech nigdy nie zapomnicie mocy modlitwy i wstawiennictwa naszej Matki.
Na każdym kroku, który podejmujemy w tym miesiącu, czujemy Wasze wsparcie, jak matka, która trzyma dziecko za rękę i bezpiecznie je prowadzi.
Niech każda modlitwa do Maryi będzie szczerą rozmową, prośbą i wdzięcznością, bo ona jak matka słucha i troszczy się, interweniuje i działa w naszym imieniu.
Niech Twoje wstawiennictwo błogosławi nas, otwierając oczy na cuda, jakich Bóg dokonuje każdego dnia w naszym życiu.
Zaufaj jej całkowicie i powierz jej wszystkie swoje troski, wiedząc, że Maryja w swojej dobroci i miłości wstawia się za nami z sercem pełnym współczucia.
Niech nasze listopadowe dni będą pełne chwil pokoju, podczas których będziemy mogli poczuć obecność Maryi u naszego boku, która nas chroni, prowadzi i wzmacnia.
Niech opieka Maryi towarzyszy wam nie tylko w listopadzie, ale w każdym dniu waszego życia, przynosząc cuda, pokój i siłę, która płynie z Bożej miłości.
Niech każde wyzwanie, przed którym stoimy, będzie także szansą na rozwój, szansą na jeszcze większe zbliżenie się do Boga, ufając, że za
Amen.